Vlog podróżniczy dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku R. W Lizbonie w Portugalii. dziesiątego grudnia wczesnym rankiem wyszedłem z mojego hotelu Golden Lisbon R.
Time Out Market this
Aurea czterdzieści osiem, jedenaście zero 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 sześćdziesiąt trzy Lisboa, Portugalia, idąc do Time Out Market Lisboa.
lot of wine in time.
Time Out Market Lisboa to hala gastronomiczna znajdująca się na Mercado da Ribeira przy Cais do Sodré w Lizbonie w Portugalii. Historia. Time Out Market Lisboa został otwarty w maju dwa tysiące czternastego roku i jest pierwszym z kilku planowanych przedsięwzięć food hall dla magazynu Time Out. Na targu w Lizbonie znajduje się około trzydzieści sześć restauracji i kiosków sprzedających regionalne specjały, takie jak ser owczy Azeitão, szynka Alentejo, tarty budyniowe z Manteigaria, skorupiaki i grillowane ryby, wina i czekoladki. Swoje restauracje ma tu pięciu czołowych portugalskich szefów kuchni: Alexandre Silva, Miguel Castro e Silva, Marlene Vieira, João Rodrigues i Henrique Sá Pessoa. Oryginalne stragany z rybami, owocami i warzywami zajmują drugą połowę charakterystycznego budynku. Restauracje. Do dyspozycji gości są Marisqueira Azul, Cozinha da Felicidade, Monte Mar, Café de São Bento, Morze Mnie, Miguel Castro i Silva, Henrique Sá Pessoa, Marlena Vieira, Vicente Fargesa, Croqueteria, O Prego da Peixaria, zero zero, Confraria, Confraria, Gelato Davvero, Nus Emeis Boulos, Garrafeira Nacional, Manteigaria Silva, Creme de la Creme, Terre do Bacalhau, Pap Acorda, El Eclair, Burger Mielony, Laboratorium Azjatyckie, Ofrade, Recordaca de Sintra, Zmiażdż Pączki, Tartin, dwa tysiące szesnaście dwa tysiące dziewiętnaście.
This good stuff. It's good.
W dwa tysiące szesnastym roku, dwa lata po otwarciu, Time Out Market Lisboa zakończył rok z łącznym obrotem w wysokości dwudziestu czterech milionów euro i nieco ponad trzema milionami odwiedzających. W dwa tysiące osiemnastym roku odwiedziło ją prawie cztery miliony odwiedzających. W dwa tysiące dziewiętnastym roku projekt Time Out Market stał się międzynarodowy, wraz z otwarciem nowych rynków w Miami, Nowym Jorku, Bostonie i Chicago, w Stanach Zjednoczonych oraz w Montrealu w Kanadzie.
Sunny there.
Otwarcie Time Out Market Dubai, a w przyszłości mają zostać otwarte nowe lokalizacje.
Lot of fish.
Nagrody. W dwa tysiące osiemnastym roku projekt został nagrodzony The Hamburg Food Service Award podczas ceremonii, która odbyła się w Hamburgu w Niemczech. Ta międzynarodowa nagroda jest jedną z najbardziej szanowanych i pożądanych europejskich nagród w branży gastronomicznej i cateringowej, uznawaną za Oscara branży. Time Out Market Lisboa został uhonorowany jako jeden z najbardziej wizjonerskich konceptów w europejskim sektorze gastronomicznym.
Klienci zawsze zadają następujące pytania. Co robić i próbować? Doświadczenie zalecenia. Lokalni faworyci: spróbuj owoców morza z Marisqueira Azul, kanapek ze stekami i tart budyniowych od Manteigaria Silva. istockphoto kropka com plus dwanaście en kropka wikipedia kropka org plus dwanaście centraveler kropka com plus dwanaście. Napoje i atmosfera: popijaj caipirinhas w Time Out Bar, Likie i w Liquor Beirao lub rzemieślnicze soki. Różnorodność potraw od portugalskich tapes i taco z sushi po pizze i lody rzemieślnicze. Dlaczego warto tu przyjechać? Wspaniała atmosfera, tętniące życiem miejsce spotkań mieszkańców i turystów, wspólne siedzenia zachęcają do społecznej atmosfery bez poczucia nadmiernej komercjalizacji. Jakość w szybkim tempie, wysokie standardy we wszystkich dziedzinach sprawiają, że jest to relaksujący sposób na degustację dań premium bez długiego oczekiwania. Wygodny i centralny, tuż przy stacjach metra, promowych i kolejowych, idealne na szybki postój lub dłuższy pobyt. dwa foodtrippers kropka com plus sześć community kropka rixteves kropka com plus sześć reddit kropka com plus sześć. Wskazówki przed wyjazdem. Ceny: spodziewaj się umiarkowanych cen, dwadzieścia za osobę za danie, deser, napój, tańsze niż najlepsze lokalne restauracje, ale droższe niż zwykłe kawiarnie. reddit kropka com plus cztery dwa foodtrippers kropka com plus cztery community kropka rixteves kropka com plus cztery. Tłumy, popularne i ruchliwe, zwłaszcza w godzinach szczytu, usiądź przy stoliku wcześnie lub poza godzinami szczytu. Turystyczny charakter, chociaż przyciąga turystów,